Często nas pytacie, dlaczego na naszym kanale nie robimy nic o serialach dla młodzieży i ja do tej pory raczej unikałam odpowiedzi, ale przyszedł czas, żeby to sobie powiedzieć. Od czasów Skins moim zdaniem w serialach dla młodzieży nie wydarzyło się nic szczególnie ciekawego. Nie oglądam ich, dlatego że zazwyczaj jak próbuję, to jestem bardzo srogo rozczarowana, one są po prostu do dupy. Powiedzmy to sobie szczerze, te amerykańskie są straszne, wiecie, ci wypudrowani nastolatkowie, którzy tak naprawdę są grani przez dwudziestoparolatków, jakieś wydumane problemy, jakieś w ogóle kosmiczne historie. Nie i jeszcze raz nie. Na szczęście w serialach dla młodzieży ostatnio wydarzyła się jedna fantastyczna rzecz, mianowicie serial SKAM i to o nim sobie dzisiaj porozmawiamy. Serial SKAM z Norwegii. Krótki, niepozorny, wydawałoby się praktycznie o niczym. Serial, który w tym momencie podbija internety i w ogóle robi nieprawdopodobną karierę, nie tylko wśród młodzieży, dla której jest przeznaczony, ale również w innych przedziałach wiekowych, czego jestem chyba najlepszym przykładem, bo no już nie mam 16 lat. Jak już mówiłam, SKAM to absolutny fenomen, który na dodatek pierwotnie nie miał w ogóle wyjść poza granice Norwegii. Stworzyła go stacja NRK oraz taka 34-latka, która nazywa się Julie Andem i jest właściwie jednoosobową showrunnerką tego serialu. To ona go pisze, to ona go reżyseruje, to ona tak naprawdę odpowiada za jego kształt. Co ciekawe, Julie wcześniej nie była odpowiedzialna za żaden duży projekt, za takie małe chyba też nie bardzo, więc to jest jej absolutny debiut i to debiut genialny. Tytuł tego serialu, czyli SKAM, oznacza po norwesku wstyd. Niektórzy w tym tytule doszukują się jakichś analogii do Skins, ale tak naprawdę to ani w tytule, ani w fabule nie ma tutaj dużych podobieństw. No może oprócz tego, że oba seriale opowiadają o nastolatkach i ich problemach. Moim zdaniem Skins jest dużo bardziej pojechane, dużo bardziej wymyślone, dużo mniej naturalne, prawdziwe, realistyczne. No i oprócz tego też rozdmuchane. No, w Skins mieliśmy odcinki, które trwały regularnie po około 40 minut. SKAM to są odcinki między 20 a 40 albo 50 nawet minut, ale większość odcinków to są tylko 20-minutówki. Serial opowiada o grupie nastolatków, którzy uczą się w liceum Hartvig Nissens w Oslo. Hartvig Nissens oznacza po prostu świętego Hartwiga. Do tej pory powstały 3 sezony SKAM i każdy opowiada o innej osobie z grupy przyjaciół. To są przyjaciele w wieku między 16 a 18 lat. Pierwszy sezon był stosunkowo najlżejszy, jeśli chodzi o tematykę, a z każdym kolejnym sezonem SKAM dotyka coraz poważniejszej tematyki, takiej jak na przykład molestowanie czy orientacja seksualna.
To, co jest szczególnie ciekawe w fenomenie SKAM, to to, że serial nie był pokazywany oficjalnie poza Norwegią, a i tak, i tak ma po prostu miliony fanów na całym świecie, włączając w to Stany Zjednoczone, Rosję czy nawet Chiny. I tak jak już mówiłam, fani SKAM nie rekrutują się tylko i wyłącznie spośród nastolatków, ale również spośród osób nieco starszych. SKAM nie jest typowym serialem telewizyjnym i nigdy nim nie miał być. Od samego początku zakładano, że będzie to serial przede wszystkim internetowy i że będzie miał bardzo nietypową formę dystrybucji. Jego pojedyncze sceny będą publikowane w czasie rzeczywistym na stronie internetowej, czyli na przykład jeżeli impreza z bohaterami odbywa się, dajmy na to, w piątek od 20:16, 18 maja, to dokładnie o tej samej porze na stronie pojawi się wideo z tej imprezy. Dopiero potem pojedyncze sceny się składają w cały odcinek. Równolegle na fejkowych profilach społecznościowych bohaterów serialu pojawiają się takie różne materiały dodatkowe, jak screeny dialogów z komunikatorów, zdjęcia na Instagramie, czy na przykład posty na Facebooku. Wszystko to się składa w taką spójną, bardzo realistyczną narrację. Dlaczego SKAM wymyślono jako serial internetowy? Odpowiedź jest bardzo prozaiczna. Chodziło o to, żeby podnieść wyświetlenia strony internetowej stacji NRK. Po to właśnie SKAM powstał, jako taki niskobudżetowy, marginalny projekt do podniesienia wyświetleń strony internetowej i dlatego właśnie zaryzykowano i dano go w ręce młodej dziewczynie, która tak naprawdę dopiero zaczyna swoją przygodę z serialem. Jak już mówiłam, Julie Andem wcześniej nie pracowała nad żadną dużą produkcją, dlatego postanowiła się naprawdę konkretnie przygotować do zrobienia SKAM i to zaprocentowało naprawdę niesamowicie. Po pierwsze, przez 6 miesięcy jeździła po Norwegii, po liceach Norwegii i robiła wywiady z różnymi uczniami, z nastolatkami, spisywała ich historię. Potem zorganizowano casting, w którym wzięło udział 1200 osób. To jest bardzo dużo, szczególnie że w samej Norwegii mieszka trochę ponad 5 milionów. Z tych 1200 osób Julie wybrała najlepszych aktorów i najlepsze aktorki, a tak naprawdę naturszczyków, którzy najlepiej sobie aktorsko radzili. I dopiero wtedy napisała scenariusz. Bohaterowie zostali napisani na podstawie osobowości aktorów, którzy odtwarzają rolę. To jest bardzo ważne, dlatego że mimo tego, że mamy aktorów, którzy nie mają doświadczenia aktorskiego, mamy bardzo duży stopień realizmu, bo bohaterowie i aktorzy, którzy ich grają, są do siebie po prostu bardzo podobni. Historie opowiedziane w serialu nie są prawdziwe, natomiast bohaterowie i ich postaci mają mnóstwo wspólnych cech, mnóstwo wątków zaczerpnięto z ich prawdziwego życia. Na przykład aktorka grająca Wildę miała w rzeczywistości zaburzenia odżywiania. To, co jest też ważne, to to, że wiek aktorów jest zbliżony do wieku bohaterów.
Jak mówiłam, w amerykańskich serialach nastolatków grają 25-latkowie czasami, a czasami nawet 30-latkowie, więc tutaj szacun. Szkoła Świętego Hartwiga, w której uczą się bohaterowie SKAM, istnieje naprawdę i mieści się w Oslo. Uczą się tam dzieci zamożnych rodziców, co zresztą sugeruje serial. Bohaterowie SKAM często mieszkają sami, mają drogie samochody, mają też bardzo dziwne relacje z rodzicami. I to wbrew pozorom też nie jest wcale takie nieprawdopodobne, ponieważ musimy pamiętać, że Norwegia to jeden z najbogatszych krajów świata i ma najwyższe PKB na jednego mieszkańca. A jeśli chodzi o brak dorosłych, to Julie Andem podkreśla w wywiadach, że zależało jej na tym, żeby dorosłych było w serialu jak najmniej i żeby to nastolatkowie sami rozwiązywali swoje własne problemy. SKAM wyróżnia niesamowity realizm i bardzo duża prostota realizacyjna. Ten serial nie szokuje, mimo tego, że w bardzo szczery sposób opowiada o nastolatkach. To znaczy nie szokuje na siłę, bo pokazuje prawdę, pokazuje rzeczywistość, ale nie robi tego w taki sposób, żeby podkręcić atmosferę, jak możemy czasami to oglądać w innych produkcjach dla młodzieży albo o młodzieży. Jeśli chodzi o formę, to w pewnym sensie przypomina mi Snapchat albo na przykład YouTube'a, bo realizacyjnie mamy tutaj bliskie kadry. Kamera skupia się na reakcjach bohaterów i pokazuje ich z bardzo bliska. Akcja rozwija się powoli, bardzo naturalnie, płynie. Częsta jest gra na ciszy, kiedy kamera skupia się na przykład na mimice czy mowie ciała. Niesamowita jest tutaj na przykład dbałość o szczegół oraz wrażliwość, z jaką są pokazywane stany emocjonalne bohaterów. Aktorzy nie są pudrowani i zrobieni na bóstwa, jak w tych amerykańskich produkcjach, tylko są pokazywani bez make-upu, tacy jacy są w rzeczywistości. Dziewczyny mają czasami porozmazywany makijaż, czasami mają zmazany, za żółty podkład, czyli przypominają miliony nastolatków na całym świecie. SKAM to bardzo tani projekt. Produkcja dwóch ostatnich sezonów wyniosła około 1 200 000 dolarów, czyli jeden odcinek kosztuje średnio około 52 tysiące dolarów. Ekipa kręci średnio dwa odcinki w 3 dni, co bardzo usprawnia proces, biorąc pod uwagę fakt, że większość aktorów wciąż się uczy i nie za bardzo ma czas na długie plany zdjęciowe. Wiele wskazuje na to jednak, że budżet serialu może wzrosnąć w najbliższym czasie ze względu na prawa autorskie do wykorzystywanej muzyki, która jest bardzo zróżnicowana. Mamy tutaj wszystko tak naprawdę od Radiohead przez Massive Attack, Wu-Tang Clan, aż po Justina Biebera. Problem w tym, że NRK ma prawa do wykorzystywania tej muzyki na terenie Norwegii, a poza nią już nie i dlatego między innymi na przykład wszystkie odcinki, które były udostępnione bez jakiejkolwiek lokalizacji, geolokalizacji i ograniczeń, nie miały angielskich napisów. Były udostępnione, ponieważ już nie są dosłownie na dniach, gdzieś jakoś w połowie stycznia 2017 NRK zablokowało dostęp do serialu wszystkim osobom spoza Norwegii. Chodzi właśnie o prawa autorskie do muzyki. Oczywiście ci, którzy chcieli mieć dostęp do SKAM, nadal go mają, dlatego że serial jest absolutnym hitem, jeśli chodzi o piractwo. Jest to o tyle niesamowite, że ten serial debiutował 25 września 2015 roku i nie miał nawet normalnej kampanii promocyjnej. Dlatego, że Julie Andem uznała, że chciałaby, żeby ten serial został odkryty przez samych nastolatków, czyli przez grupę docelową, a nie przez, dajmy na to, ich rodziców, którzy im polecą ten serial, bo wiadomo, że jak rodzice polecają nam jakiś serial, to nie chcemy go oglądać najczęściej. Jak się okazuje, pomysł był świetny, ale nawet chyba trochę za dobry, biorąc pod uwagę to, jak nieprawdopodobnie się ten serial rozprzestrzenił po całym świecie. W internecie to jest absolutny fenomen. SKAM ma swój wątek na Reddicie, ma niezliczone strony na Tumblrze, no i rosnący kult, którego absolutnie nie da się już zatrzymać. Fani nie tylko sami tłumaczą z norweskiego na angielski, ale też na przykład opatrują odcinki takimi długimi opisami, gdzie tłumaczą różnice składniowe albo różnice kulturowe. Całkiem niedawno licencję na remake SKAM kupił brytyjski producent Simon Fuller, który przymierza się do podbicia rynku anglojęzycznego, ale osobiście nie jestem wielką fanką tego pomysłu, dlatego że SKAM jest taki niesamowity właśnie przez to, że pochodzi ze Skandynawii i że jest taki oryginalny i niepowtarzalny. Przypomnę tylko, że kiedyś była próba przeniesienia Skins na amerykański rynek i zakończyła się totalnym fiaskiem, więc mam duże podejrzenia, że dokładnie tak samo będzie w przypadku SKAM, dlatego że SKAM jest niepowtarzalne, między innymi też ze względu na aktorów, którzy tam się pojawiają, a także przez spontaniczność tego projektu, który miał być maleńki, a rozrósł się nieprawdopodobnie. Ja sama czekam na kolejny czwarty sezon. Twórcy nie zdradzają jeszcze, kto będzie bohaterem i jaki motyw przewodni będzie tego nowego sezonu, ale biorąc pod uwagę, że z sezonu na sezon robi się coraz poważniej, możemy liczyć na to, że i tym razem będzie naprawdę fajniej na poziomie. Jeśli jeszcze nie znacie SKAM, to naprawdę bardzo serdecznie Wam polecam. To jest absolutny fenomen, jeśli chodzi o serial, dlatego że kompletnie wymyka się wszystkim dotychczasowym definicjom. Warto zobaczyć choćby z tego względu, że jest bardzo nietypowo robiony. Warto zobaczyć, jaki ma sposób dystrybucji, jak budowane są tam postaci, nie tylko w samym serialu, ale również obok niego, poza nim w mediach społecznościowych. Jeszcze raz bardzo serdecznie polecam Wam SKAM. Myślę, że jeszcze nie raz o nim wspomnimy, bo liczę, że będzie tak samo dobrze jak do tej pory. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, to wiecie, dawajcie lajki, subujcie nas, wpadajcie na Face'a, wpadajcie na Instagrama, możecie też wpadać na Patronite'a. Dzięki.